Wstaliśmy wcześnie rano, a humorki nam dopisywały, a to dlatego, że...
Siema, jesteśmy w Czeskiej Republice. Nie, muszę być w Czeskiej Republice. Jesteśmy w Czeskiej Republice i jedziemy na pewien stadion. Ten odcinek jest początkiem pewnej serii, jaka się będzie pokazywać na tym kanale. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Chodźcie, jedźmy <laughs> właściwie. Dobra, no to chyba na tyle. Możesz jakąś przebitkę nagrać, jak po prostu...
Na pierwszy cel naszej wyprawy obraliśmy Brezolupy, małą miejscowość leżącą na południe od Ołomuniecka. Od granicy polskiej około 2 godzin jazdy. Tym bardziej chciałem zobaczyć ten stadion, bo w latach 80. i 90. drużyna z Brezolup przyjeżdżała do Świętochłowic na mecze towarzyskie, zazwyczaj dostając srogie lanie, ale nie to było najważniejsze. Po drodze zahaczyliśmy o stację i mijaliśmy tradycyjne czeskie miasteczka, ale również ludzi z zupełnie inną mentalnością niż w Polsce.
Wyjebane, nie? No ale wam powiem, że te czeskie kamienice mają swój klimacik. Jak się przez te miasteczka jeździ, to naprawdę jest taki klimat typowo czeski. Przed tym stadionem jeszcze powiem, że no nie wiadomo czy... No nawet nie będę mówił, że nie wiadomo czy wejdziemy, bo wejdziemy i chuj. Mamy wejść, tak ma być. Tu, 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 tum, sahur. Brezolupy, proszę Państwa, czeska wieś, no właściwie miasteczko, 1700 mieszkańców podobno. No i zobaczymy, gdzie ten stadion, dawać go. Dobra, to chyba w lewo. Nawet nie przerywaj nagrywania nawet.
Tak, w lewo, w lewo, to i tak było wtedy.
Ten stadion już tam widać z daleka. To jest jakaś szkoła. A tu chyba był zjazd. Dobra, chyba musimy cofnąć.
Nie, no tu jest w lewo.
Tu w lewo?
Tak. To nawet pokazuje.
No to jakaś stołóweczka.
Do tego momentu dalej nie wiedzieliśmy, czy uda nam się wejść na tor.
Chyba że masz gdzieś tu miejsce, żeby się przejść po prostu. Tu strażaki są. Nie, a nie, to tylko nie strażaki, kurwa.
Czekaj, to jest wejście na tor. Ale piękny. Brezolupy, proszę Państwa. Dotarliśmy. Nie wiem, czy tu mogę parkować, ale najwyżej będą mnie gonić. Dobra, to co, idziemy powoli.
Jestem wam jednak winny wyjaśnienie, że nagrywając to byłem przekonany, że na stadionie nie odbywają się żadne zawody, a raz do roku odbywają się tutaj zawody. 21 czerwca pojedzie tu indywidualny Puchar Czech Juniorów oraz Mistrzostwa Czech w klasie 125.
Dobra. Moi drodzy, jesteśmy, tak jak mówiłem, w Brezolupach, miejscowość 1700 mieszkańców. Zaskoczyło mnie to, że można było sobie tutaj po prostu podjechać i wejść przez otwartą bramkę. Tak się prezentuje ten owal. Wydaje się nawet na taki całkiem użytkowy. Dookoła trybuny. No zwykłe miasteczko, nie? Tutaj mamy na przykład park maszyn, jak widzicie, gdzie zawodnicy szykowali się do zawodów. On jest aktualnie zamknięty, ale nie musimy tam wchodzić. No to chodźmy na tor.
No ładna mieścinka, spokój, cisza. Że ja tu jestem, to nie umiem uwierzyć do teraz, nie? To jest taki szok, że można powiedzieć, że jeszcze tutaj jakieś ślady chyba ścigania są. Chociaż to dziwne, bo teraz, jak widzicie, przy krawężnikach jest jeszcze taka trawa. Tak jakby tu się dawno nikt nie ścigał, jakby o ten tor nikt nie dbał. Jesteśmy aktualnie tu, gdzie kiedyś była maszyna startowa. Ale chyba od dawna nieużywana, tak mi się wydaje. No to wszystko takie troszeczkę zardzewiałe. Tutaj zawodnicy patrzyli na zielone światło, które dawał sędzia z tamtej wieżyczki. Tam zaraz pójdziemy. Wszystko to trochę pordzewiałe, tak jakby od dawna to już żużla nie było. Ale ślady użytkowania są, tylko pytanie, czy to motocross, czy nikt od tego czasu tego toru po prostu nie użytkował. No i chyba to nie jest banda absorbująca. W polskiej lidze raczej by to już nie przeszło. <laughs> Drewniane. W polskiej lidze są oczywiście dmuchane bandy. Jak widzicie, tutaj mamy zwykły styropian, więc jakby zawodnik w to grzmotnął, boję się, że mogłoby go nie uchronić. To też oczywiście to nie są dmuchane bandy, tam jest w środku jakaś wata. Niby to się ugina, na pewno jakoś to chroniło zawodników przed upadkami. No ale na pewno teraz by to w Polsce to nie byłoby homologowane. Nie wiem jak tutaj w Czechach. Budowę tego toru rozpoczęto w latach 60. ubiegłego wieku, a pierwsze zawody odbyły się 19 lipca 1961 roku. Na trybunach wówczas zasiadło podobno 2,5 tysiąca kibiców. Teraz nie do pomyślenia. Na tym torze startowało wielu znanych żużlowców, jak wówczas bardzo znany czeski żużlowiec Antonin Kasper, może kojarzycie. Rekord frekwencyjny, jaki tutaj padł na tym torze, a właściwie na tym stadionie podczas zawodów, to 10 tysięcy osób. Jak widzicie, nie widać w ogóle krawężnika, on tu pewnie kiedyś był, no ale <laughs> chyba nikt za bardzo o to nie dbał. Nawet nie ma tutaj żadnych krawężników, więc trzeba założyć, że od dawna tutaj zawody się nie odbywają, a jak już to jakieś amatorskie żużlowe.
Po raz kolejny powiem, że odcinek był nagrywany z przekonaniem, że jest to tor opuszczony, co nie jest do końca prawdą. Chociaż zdecydowanie wygląd na to wskazuje.
Na tym niegdyś torze, który miał 381, który ma 381 metrów, jak widzicie, nic się nie dzieje. Dzieje się za to na murawie, gdzie jakieś szkółkowicze trenują piłkę nożną. Więc obiekt jest jakoś wykorzystywany w tej pięknej lokacji. Widać wzgórza, widać kościół. Powiem Wam, widok na ten tor jest naprawdę fajny. W sensie fajnie tu się musiało oglądać Speedway. Ławeczki oczywiście drewniane, stare, zardzewiałe, jak cały obiekt. Ale myślę, że musiało tutaj podczas zawodów być bardzo przyjemnie. Wiem, że jeszcze w 17, 18, 19 roku jakieś zawody się odbywały, co widzimy chociażby na stronie kibicżużla.pl. Polecam, pozdrawiam.
Doczytałem się informacji, że obiekt jest aktualnie użytkowany przez piłkarski klub Sokół Brezolupy, natomiast działała tam też sekcja motocrossowa. Aktualnie klub w tym mieście od dawna nie jest aktywny, a swoje najlepsze czasy ma już dawno za sobą. Znalazł się też moment na chwilę szaleństwa.
W 2021 roku 60. rocznica powstania tego stadionu. Na początku lat 60., czyli dokładniej w 64 roku powstała tutaj sekcja żużlowa. Początek lat 90. to chyba jest taki najlepszy czas tego klubu w Brezolupach. Zdobyto w 95 roku trzecie miejsce, rok później wicemistrzostwo. Później nawet w 2009 było mistrzostwo czeskiej ligi. Ale raczej od dawna liga tutaj już nie funkcjonuje. A więcej materiałów z tego miejsca znajdziecie na moim Instagramie fani czarnego sportu. Dziękuję też Fortunie, która jest partnerem tego kanału. No i pozdrawiam wspierających. Bardzo urokliwe trybuny na stadionie w Brezolupach. To jest właśnie piękno tego speedwaya. Nie jakieś komercyjnie budowanie trybun, jakieś zasady, tylko to jest właśnie to. Szkoda, że nie jesteśmy tu podczas zawodów, bo pewnie byłoby to lepiej widoczne. Macie trybuny, po prostu obok macie tor. Żadnej strefy buforowej. Nie wiem, może podczas zawodów było inaczej. Aktualnie to wygląda w ten sposób. I myślę, że jakiś grill, jakieś stoliki tu były rozkładane i zdecydowanie atmosfera była lepsza niż na niejednych stadionach żużlowych, nawet w Polsce. Autoklub Czeskiej Republiki. Czyli coś z żużla tutaj jest, u góry jakieś firanki, tam gdzie sędzia niegdyś siedział i dawał znać zawodnikom, żeby startowali. Też przerywał biegi, jak było trzeba. Ale zobaczyć chociaż ten relikt w postaci starego stadionu, pomyśleć, że w przeszłości ścigały się tutaj czeskie, a nawet czechosłowackie legendy Speedwaya, powiem wam, budzi respekt. Odcinek z Brezolup jest tak naprawdę pierwszą częścią małego maratonu, jaki będzie się pojawiał na kanale. Co 2-3 dni będą pojawiały się nowe odcinki z odwiedzin na czeskich stadionach, także czekajcie, a my tymczasem lecimy do następnej lokacji.